Czy ty, człowieku, widzisz tą paczkę podkładów pod panele i widzisz ten laser? Bo to będzie samolot zaraz się robił. Ja mam zamiar go dzisiaj skleić i ja mam zamiar nim jutro polatać. Mimo że jest godzina dwudziesta druga. Co, nie dam rady w dwie godziny?
Leci więcej gazu, synek!
Ze strony flight test kropka com ściągnąłem sobie plany mini Mustanga. Przygotowaliśmy je z Karolem do wycinania na laserze i zaraz właśnie mam zamiar to zrobić. Mam Xtoola M jeden, ten laser widzieliście w moim filmie. Nie będę jak zwierzę wycinał tego ręcznie, nie? Podkład ma pięć milimetrów i jest pianką X P S, tak to się nazywa? I ludzie z powodzeniem robią z tego modele. Da się wyciąć nożykiem, to na pewno da się też wyciąć skumulowaną wiązką światła. Dotnę sobie to na wymiar. Dotnę. trzydzieści, trzydzieści tu. I na tym będę wycinał. Podaję trzy milimetry, mimo że pięć milimetrów ma pianka. Chodzi o to, żeby laser szedł, ostrzył na połowę grubości. Ohoho! To jest dopiero ładnie wycięte. Pięknie. Pierwsza plansza, najbardziej skomplikowana, poszła w dziesięć minut i tam kilkanaście sekund. Go. I idzie druga. Ja myślę, że to wszystko wydrukujemy, wytniemy w dwadzieścia pięć, może trzydzieści minut. Sześć plansz, z czego jedna jest papierowa i jedna jest ze sklejki. O, za dużo. Okej. To też się wycięło jak złoto, aż nawet chyba za bardzo. <laughs> No nic, będziemy to kleić. Kurde, z tego to nawet nie wiem, <laughs> który element jest potrzebny, a który to śmieci. Dobra, zakładamy, że te drobiazgi to jednak śmieci. I puszczamy.
Skrzydło.
We need to bend over ninety degrees. So what we need to do is we need to bevel this out. We'll go ahead and fold this a hundred eighty degrees. Go ahead and do a test fit and get everything down in its place and make sure you're happy with the fit. Go ahead and fold this down. Sit this down and get a scrap piece of paper.
Jej, pasuje.
The bead of glue is really focused at the point where the foam and the paper meet. Use our scrap piece of foam and kinda press it down into place. This may seem complicated, but you can always take this and practice it a couple different times with some scrap pieces. You can also go back in this area and reinforce it with some tape too. Now the front portion of the fuselage is very similar to the rear, but boy, it turns out really nice
Ze skrzydłami się udało fajnie, bo udało się je naciąć, a nie przecinać. Tu niestety jeden kawałek naciąłem zbyt mocno, ale to jest błąd w projekcie, który się poprawi przy następnym razie. I tyle, jeśli chodzi o piankę, to wyciąłem wszystko. Zostało jeszcze wycinanie ze sklejki i z papieru. Chociaż z czego zrobię kanopkę, to jeszcze nie wiem. Dobra, ja tego w życiu wcześniej nie robiłem, więc stąd muszę się posiłkować filmem z instrukcją. Nie wydaje się to być trudne. Mam nożyczki, mam. A, chuj. Nikt z tego strzelał nie będzie. I teraz nożyk. I docinamy czterdzieści pięć stopni, tak? Czy to będzie najlepiej złożony Mustang z tego projektu? Na pewno nie. Ja widziałem, czym ci ludzie, ci ludzie na piknikach latają. To nie musi być idealnie równiutko.
that it doesn't bind at all. If you feel it binding, you probably have some foam in this area right here.
Rozumiem, że jeśli nie włożę tutaj patyczka, to później mogę stracić ster wysokości. To musi być jakoś połączone i patyczkiem. Skąd ja wezmę patyczka?
Dobra. Tu, tak jak pokazywałem, udało się naciąć, co super, bo skrzydło będzie e, wyprofilowane. Teraz muszę to tu jakoś spasować. Elegancko.
Before you stick this down, slide this little piece in here.
Nie mam pojęcia, co robię. <laughs> Nie, to będzie szło do góry jeszcze, nie?
Dihedral gauge that looks like this. It's also on your plans as well too. Go ahead and cut that out or find it. And where that's gonna go is on this area you need a piece of tape. There we go. On the bottom here, I'm just gonna go ahead and put a little relief cut and fold it over. For your score cuts to get at least two-thirds way through.
Kurde, jest lepiej niż się spodziewałem, że będzie. To już zaczyna wyglądać jak samolot. Nie podobała mi się ta kanapka, co zbudowałem swoją. Może nie jest idealna, Ale prezentuje się tak. Dołożę jakieś magnesiki chyba i będzie pięknie. I zbudowałem jeszcze przy okazji przypadkiem uchwycik na silnik. Mam też śrubki. Mam gdzieś tu jeszcze wkrętak. Dobra, bo swojej to chyba lutownicy nie znajdę. Druga. Na dzisiaj starczy. Oblot może już po tym, jak wstanę. Nie ma co tego odwlekać. Pakiecik dwa S, Mustang przygotowany. Co się może nie udać? Wszystko się może nie udać. Ale jestem dobrej myśli. Rwie się język.
Czy zaczynamy? Sam go chcesz rzucić?
Nie wiem.
Może lepiej ja ci go rzucę. Dobra, powiedz, jak będziesz gotów. A, a środek ciężkości? To czekaj, jeszcze to sprawdzimy. A, powinno być ok. Próba pierwsza. No. Leci więcej gazu, synek! Jak tam, panie pilocie?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jest dziura w samolocie?
Ty, to lata! To zostało zaprojektowane po to, żeby było <laughs> ciepło w nóżki. <laughs> A to lata. Ale nim telepie. Za mocno wieje, nie?
No. Lądowanie pod wiatr. Nie z wiatrem, pod wiatr. Więc musisz całkowicie kółeczko zrobić i sobie w potylicę celować. Leć do końca pasa startowego.
I dobra, i delikatnie teraz. Troszeczkę przestało wiać. No ładnie, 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 ładnie.
Nie da się tego inaczej powiedzieć jak, no, to lata. <laughs> Zepsułem, no zniszczyłem, bo oderwałem skrzydła przy lądowaniu. Powód był taki, że chyba zbyt dokładnie wykonałem instrukcję, a nie było tam kroku przyklejenia śmigieł. I to, i to jest błąd. Powinienem te śmigła przykleić i wtedy to by się nie urwało przy pierwszym kontakcie z ziemią, bo ja nawet nie uderzyłem, ja po prostu w miarę miękko wylądowałem. Wszystkie stery działają, <laughs> wszystkie funkcje działają. Latałem pewnie trochę emerycko i chaotycznie, ale no to są moje początki z tym hobby, nie? Myślę, że mogę teraz powiedzieć, że zostałem prawdziwym modelarzem. Jak widzieliście, całość wyciąłem na xTool M jeden, czyli laserze, który jest dedykowany do domu. Mam go z reguły schowanego gdzieś w szafie i jak potrzebuję, wyciągam i robię tego typu rzeczy. Dałoby się to oczywiście zrobić bez lasera, ale byłoby to znacznie trudniejsze. To urządzenie również ma głowicę plotującą, więc można wycinać sobie na prasowanki, na koszulki, folię, naklejki. Nie poddaję się. Okleję go całego folią, żeby był wytrzymalszy. Naprawię, sklejam i robię drugie podejście. Link do tego samolotu w opisie, link do xTool M jeden również w opisie. Teraz jest jakaś promka i ten nietani laser będzie można kupić parę stówek taniej. Budowa zajęła mi cztery godziny, konfiguracja jakieś piętnaście minut, bo to wszystko jest skonfigurowane po prostu na odbiorniku betowskim. Tu nie ma flight controllera, nie ma nic. Tak już się pożegnałem praktycznie, a jeszcze jest parę rzeczy do powiedzenia. Także odbiornik modelarski, serwomechanizmy, E S C samolotowy, osiem dych odbiornik, ze stówkę silnik ja miałem z Demobilu, trzy dychy E S C, to jest dwieście, pianka, wykałaczki, taśma klejąca, mieścicie się w dwudziestu złotych, eee, serwomechanizmy po kilkanaście zeta, no trzy stówy, trzy stówy to wyszło. Tu jeszcze V T X z kamerą jest za osiem złotych, ale absolutnie nie jest to konieczne. I teraz to byłoby na tyle w tym odcinku. Dzięki. Kliknij, że suba, jak jeszcze nie kliknąłeś. I kup sobie coś na F P V kropka P L.
I dobra, i delikatnie teraz. Troszeczkę przestało wiać. No ładnie, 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 ładnie. Oj, troszkę się zepsuło. Ale patrz, jak ładnie się ułożył od razu do zdjęcia. Co zawiodło?
Nie przykleiłem skrzydeł. Najwyraźniej trzeba to było zrobić. No wiesz, to jest moje pierwsze modelarskie podrygi takie.
No tak. To jest pierwszy model, który wyszedł z twoich rąk.
A do Z. Zarobić.